Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Dis, a to jest powitalny odcinek po 2 tygodniach nieobecności na YouTube. Tak, wiem, to było bardzo straszne, bardzo straszne. Normalnie niektórzy nie potrafili wytrzymać bez Happy Wheelsów i spamowali mi po 20 wiadomości dziennie na Facebooku, co jest dla mnie lekką udręką, ale w związku z tym, że nie było specjala na 10 tysięcy widzów, to postanowiłem zapoznać się z moimi nowymi widzami, również ze starymi i zrobić małe Q&A, w którym będziecie mogli zadawać pytania śmieszne, konkretne, poważne i takie, jakie sobie wymyślicie, więc do roboty i możecie wpisać w komentarzach tam pytania, ja na nie będę odpowiadał w następny poniedziałek. Następny poniedziałek poświęcę właśnie na to. Wiem, tak się poświęcam. Straszne, nie? A co do regularnego wrzucania filmów na YouTube. W ten dzień, wtorek, mam nadzieję, że widać dobrze wtorek o godzinie 19:30 będzie live z Cure Fever, czyli będziemy grali znowu w gorączkę zakrętów. Mam nadzieję, że Łaciak u nas zagości, będziemy mogli razem z nim się zmierzyć przeciwko wam, czyli gram z widzami na live'ie. Jutro 19:30, ci co są na Skype'ie mają szansę dowiedzieć się o live'ie 10 minut przed, ci na Facebooku i na Twitterze również. Jeżeli nie masz nigdzie subskrypcji poza kanałem YouTube, a ciężko ci znaleźć subskrypcję z live'a, to zapraszam 19:30, bądź punktualnie na moim kanale. O tej godzinie rozpoczynamy. Również co każdy inny wtorek będzie jakiś live, czasami pogram z wami, czasami może pogadam z wami na Skype'ie, tak jak często to robiliśmy zanim miałem przerwę. A czasami sobie po prostu zwykle pogram. Dla zainteresowanych głównie Happy Wheelsami. Happy Wheels będą się pokazywały co środę, sobotę, tak naprzemiennie. Akurat w te dni, w które mam najwięcej czasu i najwięcej ochoty na robienie śmieszkowatych filmów. Resztę dni zapewne będą inne let's playe z innych gier, może jakieś indie games się nowe znajdą, może jakieś bardziej popularne, mainstreamowe gry zacznę znowu kręcić. Mam nadzieję, że będziecie nadal ze mną i podacie kanał znajomym, więc do zobaczenia na jutrzejszym live'ie 19:30. Ja tam was widzę i widzę pytania pod spodem, więc nara, pa!